Punkt P jest punktem przecięcia się wykresów funkcji y równa się minus 2x plus 4 i y równa się minus x minus 2. My musimy ustalić, w której ćwiartce układu współrzędnych leży punkt P. Żeby to zrobić, to będziemy musieli wyznaczyć jego dokładne współrzędne, czyli musimy rozwiązać układ równań, jedno równanie funkcji i drugie równanie funkcji. Na przecięciu wykresów tych dwóch funkcji leży punkt P, czyli musi spełniać jednocześnie, jego współrzędne muszą spełniać jednocześnie te dwa równania, czyli mamy układ równań y równa się minus 2x plus 4, to jest pierwsze równanie, i teraz drugie równanie y równa się minus x minus 2. No i jeżeli teraz rozwiążemy ten układ równań, to x to będzie współrzędna x-owa punktu P, a y to będzie współrzędna y-owa punktu P. Możemy ten układ równań rozwiązać przez podstawienie, podstawiając na przykład tutaj w drugim równaniu pod y, to ten wzór na y z pierwszego równania, czyli minus 2x plus 4. Zatem piszemy, że minus 2x plus 4 jest równe tutaj minus x minus 2, x na jedną stronę, liczby na drugą, minus 2x plus x to będzie po prostu minus x, równa się minus 2 minus 4 to jest minus 6, czyli x jest równy 6. Pozostaje teraz wyliczyć y i możemy to zrobić na przykład z drugiego równania. Y równa się minus x, czyli minus 6 i jeszcze minus 2, czyli wychodzi, że y jest równe minus 8. Narysujmy sobie teraz tak pobieżnie układ współrzędnych, oś x-ów, oś y-ów, no i zaznaczmy w tym układzie nasz punkt P. Współrzędna x-owa jest równa 6, niech to będzie gdzieś tutaj. Współrzędna y-owa jest równa minus 8, to będzie gdzieś tutaj. Zatem punkt P leży na przecięciu tych współrzędnych, o dokładnie w tym miejscu to jest punkt P. No i teraz musimy ustalić, która to jest ćwiartka. Oczywiście to jest pierwsza ćwiartka układu współrzędnych, to jest druga ćwiartka, to jest trzecia, a to jest czwarta ćwiartka układu współrzędnych, czyli punkt P leży w czwartej ćwiartce, czyli zaznaczamy odpowiedź D.